Siemanko, siemanko, z tej strony Bartixoo. Dzisiaj nagrywamy odcinek z nowej serii i idę już po moich znajomych. Możecie zostawić łapkę w górę i subika. A dzisiaj zrobimy takie normalne rzeczy. Idziemy. O, siema!
Siema. Co tam?
A jak tam u ciebie?
<coughs> Gita u ciebie?
A też. A ten gdzie jest? Nadal się tego, nadal je śniadanie?
Chyba to. <coughs> Chodźmy. <coughs> Halo?
To puka, halo.
O, siema.
Twoi znajomi.
Żyjesz.
Nie ma, co chcecie?
Żyjesz.
No,
Siema, panowie, słuchajcie.
No jak to co chcemy?
Jedliście śniadanie czy nie?
Nie, ja jadłem.
A ja nie.
ja też.
Macie samochody?
Nie.
Nie.
Chodź na chwilę. Kurde, otwórz te drzwi, chłopie. No chodźcie.
Zamyka nas.
No co za bambik.
Ale fura, co jest?
No.
To jest.
Starzy mi kupili, nie? To się ma.
O kurde.
Dobra, odjeżdżam.
<laughs> Na pewno.
A zamknięta. Kto chce się przejechać?
No ja.
Ty wysiadasz.
Nie da się.
Dobra, ja. <laughs>
Dobra.
Dobra.
Stój się. Stój się! Wyjazd. Wychodzi stamtąd, trzeba ci pomóc. Dobra, jadę i się...
Dobra, ja skibidi.
No.
Zaraz tu przyjedziemy.
Dobra. Co, jedziemy na jakieś jedzonko?
Ta. Ej, wiesz co, czekaj, ja zobaczę tu oferty na Elixie. Może jakieś auto se kupię, bo wiesz co, zbierałem sobie.
No.
Trochę.
Ogólnie masz jakąś dziewczynę?
Nie.
Nie?
Spokojne życie prowadzę. A ten co ona a zielone jest, jedź.
Co za debil. Ty widziałeś tutaj mechanika otworzyli.
Sigma.
No.
Zobacz.
Ty.
Warsztat mechanika jakiś gówno.
Ej, zobacz, jakie fajne auto znalazłem.
O kurde.
Taki jeep. Możemy później po niego pojechać.
Spoko, to gdzie jedziemy? Do...
Ja ukradłem komuś rower.
Co za... Ty debilu, ogarnij downa.
Jezu, on kiedyś trafi za kratki, mówię ci.
Jakiejś babci.
To teraz...
Dobra, to...
Dobra, słuchaj, Tony, jedziemy tutaj do tego Brooks Dinner, czy jedziemy do jakiegoś Brukatu, czy do Los Panchos, czy jak to tam się nazywało?
A nie wiem, możemy do Starbucksa jechać.
To jedziemy do Starbucksa na kafe.
To jedziemy.
Dobra, gonię was na tym rowerku babci.
O Boże.
Dobra.
Chodź. Dobra, zamykam samochód.
Halo?
Dobra, co ja mogę postawić?
No nie stawaj.
No ja nic nie chcę, mi się ino nudzi, ja przyjechałem.
To
Ja w sumie kawę sobie wezmę.
Dobra, to ja też sobie kawę zabiorę. Dobra, to ty coś chcesz? Dobra, to płacę. Dobra, to my się już widzimy, jak wypijemy.
Dobra.
Dobra, ja już wypiłem kawę.
Ja jeszcze powiem, czy ja będę pił pod...
Hmm?
Dobra, to czekajcie, muszę sprawdzić.
Dobra, wypiłem.
Kaj, ty ze mną pojedziesz?
Ta, no ja mogę sam pojechać.
Dobra, to czekaj, sprawdzę tylko lokalizację. Mogę prowadzić?
Aha, masz kluczyki.
Dzięki.
Ojej.
Ja idę za wami na rowerku.
Dobra.
Nie, no ten na ten... Nie, no kurde, Tony.
Czekaj, podjedziemy tylko jeszcze po hajs.
Oko. Ile ten samochód kosztuje twój?
30 tysięcy. Znaczy 30...
Ile?
No 30 tysięcy.
No tam mi kosztowało 100 tysięcy, no to co?
No, czekaj, bo nie pamiętam, gdzie mam safe.
No dobra, no ja sobie tu trochę samochód upiększę.
Dobra. O, tu jest sejfik. Dobra. Mam.
Ej, William! Skąd masz to jawko?
Urwałem.
Okej, dobra, chodź. Jedź.
Nara, William.
A wy gdzie?
No nieważne.
Zakciesz furtkę za sobą może?
<coughs>
Dobra, ja idę do siebie do domu.
Boże, mówię ci, on kiedyś trafi za kratki.
No to wiadomo.
Spodoba ci się autko.
Mówisz?
<clears throat> Tak, tutaj jest.
No i jedź.
Dobra, my już dojeżdżamy tutaj.
Dobra. No ładne. Co jest, to twoja fura?
No, kupuję. Dobra.
Ty to może jakiś wyścig, co?
<laughs> Dobra, zobaczymy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja w sprawie tego auta tutaj na sprzedaż.
Dzień dobry. Mhm.
Rozumiem, że ona jest jeszcze na stanie. Może czy ktoś...
No jasne, że jest.
Dobrze. Cena w ogłoszeniu jest 30 tysięcy, tak?
Mhm.
To może 27?
No dobra.
No i takie targi to można. Ja już tutaj pójdę tylko po karteczkę.
Już.
Musi mi się pan podpisać.
Tak, wiem.
No ja mogę się podpisać za kolegę.
Dobra.
Dobra.
Dobra, mam.
Podpisuję. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I tutaj proszę pana, tutaj kopia. Ej, proszę oczywiście też pieniążki tutaj biorę.
No właśnie.
27. Niech pan sobie przeliczy. Proszę.
Dobrze, dziękuję.
I sobie pan przeliczy.
A to jest pana, ja idę liczyć.
Dobra.
Dobra.
Co z tego, że w torbie jest 25, jedziemy.
Jedziemy, dawaj.
A już usłyszałem to!
Do widzenia.
Dobra.
Co za Żyd.
Halo? Słyszysz mnie na tym telefonie?
Słyszę.
Dobra, słuchaj, to co, gdzie jedziemy? Na chatę?
A czekaj, możemy się przejechać gdzieś na jakieś jeziorko, na piwko? Nie no, może piwko nie, bo prowadzimy. Ale tutaj...
Tak, dawaj na jeziorko. Tylko uważaj, żebyś sobie nie rozwalił tego auta.
Mogliśmy tamtędy jechać w sumie, ale...
Dobra, trudno, ale się.
Dobra, dojechaliśmy już. Pa, nawet nie zgasili ogniska.
Aha. Dobra, idę obok ciebie usiąść. Kurde, ten William skończy szybko za kratami.
No, ale dobrze, że mamy tego sędzię. Nie sędzię, tylko tego.
Adwokata?
Adwokata. To my z nim wszystko wygramy, co nie?
Jakiegoś tam znaleźliśmy, bo kilka lat temu wiadomo, co się działo.
No, ale teraz to... W sumie do niego zadzwonię.
Właśnie pytanie, będziesz chciał się... Czekaj, nie dzwoń, ja mam pytanie do ciebie. Będziesz chciał się pchać w jakieś gangsterki?
Wiesz co, nie wiem.
Bo ja tak się zastanawiam, niby jesteśmy nastolatkami dalej. Ale no wiesz.
Można powiedzieć, że gnojkami jeszcze, mamy dopiero 19 lat.
No to. Nie wiem, dobra.
Nie wiem, ja na razie się nigdzie nie cisnę.
Dobra.
Dobra, to zgaszę.
No to zgaś, jedziemy na chatę.
To dawaj na chatę.
A właśnie, chcesz pograć w kosza dzisiaj? Ja mam ten... Boisko za domem zrobiłem.
No o, no to jeszcze lepiej. Chopie.
No kupiłem kosza ostatnio i piłkę.
Dobra, to my się już widzimy, jak dojdziemy. Dobra, my już dojechaliśmy. Kaj poszedł tam do siebie. William. O, siema. Ej, on jest w ogóle w domu?
No. Co nie wiem, pewnie ta, chodź zapytać, zobaczymy.
William! O, jest.
William!
Co robisz?
Halo.
Siema.
Siedzę.
Idziemy grać w kosza, panowie?
Znowu oglądasz? Co ty oglądasz?
Co ty, szpital oglądasz, chłopie?
100 na 112 ogląda.
Dobra, weź to, chłopie, wyłącz, idziemy grać.
To jaka suma.
Dobra, chodźcie w kosza pograjmy.
No co to gramy u niego czy u mnie?
U ciebie można na świeżym powietrzu.
No to chodź. Idziemy sobie przez dom w sumie.
Ja tędy idę.
A wieczorem na PS5 zapraszam.
A, no to też może.
No, brać piłeczki i rzucamy sobie.
Bez.
Suń się ty.
Za pierwszym.
Pato. Siedzi!
Dobra, to każdy po kolei.
No.
Dobra, to kolejka, Tomek.
No dawaj, dawaj tą lecisz.
Brawo!
William, a ty tam się będziesz zagłębiał gdzieś w gangsterkę?
Kurde! No,
No jasne.
Mówię ci, skończysz w pace.
no ja też tak.
A tam gadasz pierdoły.
Wiesz, że ja się też tak zastanawiam.
Kurde, my cię z tego nie rozwiążemy.
A wiesz, że ja się też zastanawiam nad gangsterką.
No nie.
Kurde, za mocno!
Ja na razie nie ryzykuję w tym kierunku. Oj, William, coś się nie wyszło.
Nie trafiłem już dwóch rzutów.
Kurde.
Ja trafiłem.
Dobra, ja nie gram.
Czekaj. Siedzi. Siedzi!
Patrz to.
Ta, trafisz stąd. O jest, patrz to. O jest, dobra. Też mi tam
Jak wy tak trafiacie?
Pa, ja stąd trafię, z parasolu.
Zniszczysz mu parasol.
Dobra.
Sorry, sorry.
Spoko. Dobra, panowie, ja idę do kibla, nie wiem jak wy.
Nie no, ja idę już PS-a włączyć.
Spoko.
Tu się faktycznie PS-a ma.
To jest piątka.
No.
Tam.
Gramy?
Dobra.
Dobra, to gram.
Czekaj. Idę po jeszcze jednego pada.
No to
Mam go gdzieś tu, czekaj, muszę go znaleźć.
William, a co ty tak będziesz w tej gangsterce ogólnie chciał robić?
Nie wiem.
Macie pada. Dodatkowego. Spoko. Dobra.
Dobra, to gramy w fifkę.
No spoko.
Ty kupiłeś tam nową fifkę teraz, widzę.
Ta. Najnowsza.
Dobra. Ej, chłopaki. Ja muszę spadać.
No. Dobra.
Możemy wieczorem gdzieś na piwko jeszcze wyskoczyć.
Spoko.
Dobra. O.
Siema.
Dobra, musimy szybko gdzieś jechać. Zapomniałem, że mamy robotę też. Ja tak siedzę. Się spóźniłem 15 minut. Dobra, szybko tutaj. Szefa zawsze nie ma. Dobra, to ja może chłopakom wyślę pineskę, gdzie ja pracuję. Dobra. Wysyłam im. Dobra, wysłałem. W tym barze jestem. Przy spawnie to. W centrum w barze. To.
O, siema.
No dzień dobry. Co ty tu robisz?
Siema.
No chłopie, dorabiam.
O Jezu, przyszedł ten złodziej.
Dobrze, że szefa nie ma, bym już łbatu nie miał.
Ej, wiecie co?
Czemu?
Spóźniłem się 15 minut.
A.
Patrzcie, co mam.
Nie, no skąd to masz?
Nie no, znowu. Nie, cicho, bo kamery
Babcię okradłem.
Nie, nie.
tu mam, wszystko słyszą.
Kurde bele.
Debilu.
Okradłem babcię, ale cicho.
Dobra, ja bym poprosił zimną kolkę.
Dobrze, już się robi.
No jest kigna.
Ale chyba zacznę zbierać tę furę.
Zimna kolka dla gorącego chłopaka.
<coughs> Dobra, ile? Zanim.
Czekaj, to nie pamiętam ceny. 4,50.
Dobra, karton.
Dobra, to możesz już przykładać.
Dobra.
Pin musisz wbić.
Dobra, wbijam.
Dobra.
Wbite.
Dzięki. A dla ciebie co będzie?
Ja chcę hot doga.
Nie no, kurde, to w Żabce sobie kupisz albo na stacji, a nie w restauracji, chłopie.
Dobra, dobra.
Cicho.
Sam sobie bądź cicho. Ale dobra, ta kola.
Dobra. Proszę bardzo. I to będzie 12 zł.
Co ty robisz?
<laughs> Proszę.
Dobra, zbieram to szybko. O, dobra. Chłopie, rozrzuciłeś 100 zł.
Dobra, dobra, i tak ukradzione.
Dzięki.
A, napiwek.
Dobra, ja wypiłem. Dobra, ile to będziesz pracował tak ogólnie?
No, jeszcze godzinkę mam, bo dziś tylko...
Mogę się przejechać tą furą. O kurde!
Możesz! Tylko masz jej nie rozwalić.
Ej, chcesz się moją przejechać?
Dobra, zaraz przyjadę.
Mogę w sumie, no.
To masz.
Dobra, dzięki.
Dobra.
O kurde, jaka szybko. O kurde, ale drift.
Wy się zaraz rozbijecie.
No fajna ta fura, trochę szybka.
No tam, wiadomo. Masz kluczyki to od swojej, zniszczyłem jej.
Dzięki. Dobra, my już wróciliśmy z pracy. Co jest? Kto to jest? Ej!
O jest, co za crazy.
Ej, ej, ej! Dobra, ej, dobra, co?
Ej, 4. O kurde, on ma broń.
Ej, kim ty? Ej, ej! Ej, kim jesteś?
Dobra, spokojnie, młody. Nie bój się. Możecie opuścić normalnie ręce.
No dobra, ale kim jesteś, chłopie? Wlatujesz bokiem, wyciągasz klamę i... Spokojnie, młody.
Nie interesuj się, kim jestem. Przyjdzie na to czas, to ci powiem.
Dobra, idę zmienić mu gajtki.
Pytanie.
No.
Chcesz się w gangsterkę zabawić?
Kto to jest?
Tak.
Jadzie.
Co? Chcesz czy nie?
No jasne.
Co? Jaka gangsterka?
Masz tu dragi do sprzedania.
Ej, halo kolego, ja to słyszałem. Jakie dragi, co to?
Co?
Nie interesuj się.
Dobra, robię zdjęcie z ukrycia.
Masz też takie coś,
Co?
Kurde, po co mi to?
Klama?
żebyś mógł sobie poradzić z takimi ludźmi niedobrymi. No. To jest twoja broń, to co sobie zarobisz, to normalnie jest całe twoje. Nic nie musisz oddawać.
Człowieku, on ma 19, 20 lat.
No i co z tego? Ja mam 18.
O, nie no, jeszcze lepiej.
No właśnie. No to żegnam, jak coś to masz tu mój numer. Proszę bardzo.
Aha.
I ja jadę.
Dobra, nara.
Co to było? I nie strzelaj.
Nie wiem.
Ja cię, dobra, czekam, jak Kaj przyjedzie. Co to było?
Nie wiem. Ale fajny typo.
Fajny typo.
Dał mi zarobić pieniądze normalnie. Dał mi jakiś środek na przeczyszczenie do sprzedania ludziom. Darmowa kasa. Jeszcze spluwę.
Panowie, co się dzieje?
No chłopie, patrz.
Siema.
Patrz na zdjęcia. Przyjechał jakiś gościu M4, wleciał driftem, wyciągnął klamę i on mówi: spokojnie młody.
Aha. No.
No i dał mu jakieś tego, tabletki na sprzedaż i klamę mu dał.
Serio? No kurde.
I numer telefonu. Z Families, gościu z Families.
A chcecie zobaczyć, co się stało z moim autem? A chcecie zobaczyć, co się stało z moim autem?
Co?
O, ja na deskorolce musiałem przyjechać.
Mi się boję. Ja nie patrzę.
No to dobrze, że się boisz. No patrz. Niby to wszystko okej, nie? Chcę zobaczyć koła, chcę zobacz wszystko.
No. Co jest? Co ty zrobiłeś?
Chłopie, rozpędziłem się i poleciałem nie tam, gdzie trzeba, nie? I rozwaliłem auto.
Ja cię... Nie no dobra, widzisz.
No. Grubo.
To będzie na koniec.
No.
Dobra, no to już widzowie będzie koniec. Zostawcie łapkę w górę i subika. I nara.